24 pytania. Rozmowa poranka.
Gościem 24 pytań jest Jacek Protasiewicz, poseł klubu Koalicja Polska PSL. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor. Jeszcze Unia Europejskich Demokratów.
Unia Europejskich Demokratów, której pan jest przedstawicielem przecież. No jakżeż mogłam pominąć?
Tak jest, w klubie Koalicji Polskiej.
No właśnie.
Dokładnie tak.
Panie pośle, Rosja zakręciła kurek z gazem, to znaczy dzisiaj ma zakręcić ostatecznie. Co z tego wyniknie? Czy to jest jakaś taka nowa odsłona wojny rosyjsko-ukraińskiej?
To już jest nowa odsłona wojny rosyjsko-europejskiej.
Unijnej właśnie.
Tak, unijnej, ponieważ no to jest próba zasygnalizowania determinacji do tego szantażu gazowego, którym Rosja już przestrzegała i który Rosja rzeczywiście pewnie zawsze miała w zanadrzu jako broń do walki głównie z tymi głównymi politycznymi graczami europejskimi, jakim są Niemcy. No ale jak rozumiem zapewnienia polskiego rządu jeszcze sprzed kilku, kilkunastu tygodni, na taki scenariusz byliśmy przygotowani. Troszkę niepokoi mnie zatem wypowiedź pełnomocnika rządu do spraw bezpieczeństwa gazowego, że mogą w konsekwencji tej decyzji pojawić się perturbacje. Może one nie będą dotyczyć gospodarstw domowych, bo jest rzeczywiście, zbliża się okres no, ciepła, czyli tylko mniejszego zużycia gazu przez klientów indywidualnych, no ale pamiętajmy, że polski przemysł, zwłaszcza przemysł azotowy, wytwórstwo nawozów sztucznych, tego gazu zużywa dużo i mam nadzieję, że rząd nie tylko w obietnicach był mocny, ale i w realnych działaniach.
Przepraszam bardzo, panie pośle, muszę przerwać, bo przenosimy się do Jastrzębia Zdroju na konferencję w
Jasne.
Możecie odbić stosowne zespoły i podsumowania tego, co się wydarzyło w tej tragicznej katastrofie.
sprawie Zofiówki.
Dziękuję bardzo.
A jak długo trwał transport tych osób poszkodowanych?
On jest zróżnicowany i mniej więcej każdego z pracowników transportowaliśmy około 2-3 godzin. Dziękuję bardzo.
Wracamy do naszej rozmowy. Bardzo przepraszam, bo to było taka krótka informacja z bieżącej sytuacji. Wiemy, że tam wiadomości z Zofiówki nie są korzystne, takie optymistyczne. Ale wracając do naszej rozmowy, panie pośle, jesteśmy właśnie przy tym zakręceniu gazu, ale tak się zastanawiam nad tym, że tego typu groźby działają dopóki właśnie dopóki nie zostaną użyte, bo to jest taka broń jednorazowa. Jeżeli zostanie użyta i Polska przetrwa, Litwa przetrwa, Bułgaria przetrwa, no to już Rosja nigdy więcej nie będzie mogła użyć tego szantażu gazowego.
Nie będzie mogła użyć w stosunku do tych krajów, które przetrwają, ale cały czas pamiętajmy, że jednak największym odbiorcą na terenie Unii Europejskiej gazu rosyjskiego są Niemcy. I to, jak rozumiem, ma wywrzeć presję taką psychologiczno-polityczną na rządzących w Berlinie, że i również, którzy, prawda jest taka, że w dużo większym stopniu są od gazu rosyjskiego uzależnieni, no właśnie głównie przez Nord Stream 1, no że również ich to może spotkać. O ile zakładam, że nasza niezależność energetyczna od Rosji rzeczywiście no, najpóźniej jesienią dzięki Baltic Pipe może być realnie osiągnięta, o tyle Niemcom zajmie to więcej czasu, więc jak rozumiem, chodzi o to, żeby zmiękczyć postawę polityków głównie niemieckich, no, na których presję wywiera wiele państw i cała Unia Europejska, łącznie z przewodniczącą komisji, również Niemką, no ale z kadecji, a nie socjaldemokracji.
Ale też pytanie, ile nas to będzie kosztowało, takie błyskawiczne przerzucenie się z rosyjskiego gazu na inne źródła? No, z tego co wiem, norweski gaz bywał zwykle dużo droższy.
Tak, to prawda, norweski gaz jest droższy, ale no w tej sprawie po pierwsze my możemy też no, zadziałać retorsjami, bowiem wstrzymanie dostaw gazu do Polski to będzie złamanie umowy, wieloletniej umowy, która łączy oba nasze kraje i zapewnia stałość dostaw. I tymi retorsjami
No tak, no można pójść do arbitrażu, ale to też będzie trwało lata, tak jak ostatni spór, prawda, z Gazpromem.
albo podjąć bardziej stanowcze kroki, dlatego że tamten spór dotyczył, powiedzmy, rozliczeń, a ten będzie, no właśnie, a ten będzie dotyczył dostarczania bądź nie produktu, który ma znaczenie strategiczne.
Zawyżonych cen, tak. Mhm.
I tutaj my, jako Koalicja Polska, koledzy z PSL-u przede wszystkim przygotowali projekt ustawy, który pozwala na nacjonalizację rurociągu jamalskiego, no czyli pozbawienie Rosji z kolei instrumentu dostarczania poza Nord Stream 1 gazu między innymi do Niemiec, czy przede wszystkim do Niemiec.
A to można tak zrobić ustawą, bo przed chwilą właśnie minister Wąsik tłumaczył, że musi być zmiana konstytucji, a wy jako opozycja nie chcecie zmienić, bo tak naprawdę to jesteście prorosyjscy, tak mówił minister Wąsik.
No ale jednocześnie rząd widać daje sobie radę i bez zmiany konstytucji, bowiem <clears throat> po pierwsze przygotował ustawę i chwała mu za to, pozwalającą zamrażać majątki rosyjskie, a po drugie wczoraj usłyszeliśmy o całym pakiecie sankcji i to może być jedna z tych sankcji, dlatego że no to byłyby sankcje nałożone na przedsiębiorstwo, które jest operatorem tegoż rurociągu.
No ale tak czy inaczej konfiskata nie wchodzi w grę, co najwyżej zamrożenie, prawda, na podstawie tej ustawy.
Dzisiaj proponujemy ustawę o zmianie konstytucji. Trzeba rozmawiać bez presji czasu. No i najlepiej mając pewność, że po drugiej stronie, w tym przypadku stronie proponującej, stronie rządowej, są ludzie, którzy konstytucję polską rzeczywiście szanują i respektują, a nie traktują jak świstek papieru.
A jak pan ocenia te nowe sankcje, ten pakiet sankcji, który wczoraj został ogłoszony? One są dosyć obszerne, jeśli chodzi o listę. Ona jest dosyć długa, ale czy to jest jakieś istotne uderzenie w Rosję?
No prawdę mówiąc, przede wszystkim Rosjanie odczują sankcje międzynarodowe, dlatego że akurat nasza wymiana poza właśnie surowcami naturalnymi z Rosją, no i jeszcze towarami rolno-spożywczymi, to nie jest jakiś duży wolumen. Dużo większe obroty mają oczywiście koncerny zachodnioeuropejskie, dlatego skuteczniejsze, jasne i bardziej odczuwalne dla zwykłych Rosjan będą sankcje unijne, sankcje amerykańskie, ale dobrze, że również i w tym zakresie, którym możemy być stanowczy, takie decyzje w Polsce zapadają.
Chciałam pana jeszcze spytać o troszkę inną sprawę. Do Sądu Unijnego, czyli do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, wpłynęła skarga Polski na Komisję Europejską za to, że ściąga kary za Turów, za niewdrożenie postanowienia tam z ubiegłego roku, mimo zawarcia porozumienia teraz. Czy pana zdaniem taka skarga będzie skuteczna?
Dobrze, że rząd korzysta ze ścieżki prawnej. Oczywiście decyzja w tej sprawie będzie należeć do Trybunału Sprawiedliwości, tak jak i nałożenie tych kar było, czy jest efektem decyzji orzeczenia Trybunału sędziego, czy pani sędzi z Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Więc to jest dobra ścieżka, dużo lepsza niż groźby takiego, ja powiedziałbym, politycznego jakiegoś seppuku, bo inaczej tego nie jestem w stanie nazwać, czyli powiedziałbym politycznego samobójstwa, jakie proponuje minister Solidarna Polska i minister Zbigniew Ziobro, polegającego na zawieszeniu składek, wpłacania składek członkowskich do Unii Europejskiej, bo to w sposób oczywisty jest po pierwsze niezgodne z obowiązującym traktatem, a po drugie musiałoby oznaczać, że wszelkie wypłaty z budżetu unijnego zostają zamrożone.
Solidarna Polska.
To jest droga donikąd. Lepiej spierać się Przy użyciu instrumentów prawnych, a takie możliwości Unia Europejska jako twór praworządny stwarza każdemu państwu.
No ale myśli pan, że będzie to skuteczna skarga? To przecież Trybunał nałożył na nas tę karę, można powiedzieć dziwaczną trochę.
Ale jest też faktem, że przedmiot sporu zniknął. Więc o ile jeszcze można sobie wyobrazić, że utrzymane byłyby kary od dnia nałożenia tychże kar orzeczeniem sędzi Trybunału do momentu zawarcia porozumienia, trochę to trwało, dłużej niż pierwotnie rząd obiecywał, o tyle rzeczywiście to późniejsze naliczanie nie wydaje się zasadne. Więc myślę, że akurat w tej sprawie Polska ma argumenty. No i dobrze, jak mówię, że używa ich w sporze sądowo-prawnym, a nie w takim wymachiwaniu polityczną szabelką, która jest, prawdę mówiąc, która jest niepoważne, śmieszne, a w konsekwencji dla naszego kraju groźne.
No chyba nawet w samym obozie rządzącym, obozie władzy specjalnie nie ma akceptacji dla tego pomysłu. Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Moim gościem był Jacek Protasiewicz z klubu Koalicji Polskiej, PSL i Unii Europejskich Demokratów.
Dziękuję serdecznie za zaproszenie.